Złożymy dziś ramkę, którą można wykorzystać na zbliżający się Dzień Babci i Dziadka i podarować jako ramkę ze zdjęciem lub rysunkiem albo nakleić na laurkę. Najpierw składamy kwadratową kartkę po przekątnych, po czym odginamy zgięcie. Później zaginamy wszystkie rogi do środka. Dobrze jest użyć do tej figury cienkiego papieru, ponieważ trzykrotnie będziemy powtarzać zagięcia wierzchołków. Sprawdzi się też papier do pakowania, ponieważ dodatkowo możemy wybrać ciekawy wzór i kolor. Teraz odwracamy całą figurę i ponownie zginamy wszystkie wierzchołki do środka. Po zagięciu formę odwracamy i już po raz ostatni zaginamy wierzchołki do środka. Po odwróceniu otrzymujemy kwadratową figurę, która ma na wierzchu cztery mniejsze kwadraciki. Jeden z kwadracików rozchylamy i rozprostowujemy. To samo powtarzamy z pozostałymi kwadratami. Teraz odwracamy całą figurę. Cztery rogi rozkładamy na zewnątrz i formę odwracamy.
Zewnętrzny wierzchołek prostokąta unosimy pionowo, rozchylamy i spłaszczamy. To samo powtarzamy po drugiej stronie prostokąta. A później czynność powtarzamy przy pozostałych trzech prostokątach. W ten sposób formują się ozdobne kokardki umieszczone w rogach ramki. Format ramki mieści małe zdjęcie portretowe. Jeśli chcecie złożyć większą ramkę, trzeba użyć większej kartki. Ta przed złożeniem miała format 20 na 20 cm. Na koniec wkładamy pod brzegi ramki zdjęcie lub rysunek. Najlepiej będzie je przykleić, żeby się nie przesuwało. I prezent jest już gotowy.